Serdecznie na mecz polskiej Ekstraklasy. Zapraszają Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Z ogromną przyjemnością będziemy dla Państwa komentować ten mecz.
Dziś gra Lech Poznań przeciwko Śląskowi Wrocław. Klub z Wrocławia ma rodowód wojskowy i powojenny.
W 1946 roku do Wrocławia przeniesiono oficerską szkołę saperów, a w rok później oficerską szkołę piechoty. Przy obu założono kluby sportowe Pionier i Podchorążak. Ich połączenie w roku 1947 przyjmuje się za symboliczne narodziny WKS Śląsk Wrocław.
Spotkanie rozpoczęte. Akcja skrzydłem. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Szymon Pawłowski. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze dograł. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Przejęli piłkę. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Blisko pole karne, może strzelać. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. No, udało się przejąć.
Stjepanović. Prostopadłe podanie. Kędziora. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Maciej Gajos. Robi się niebezpiecznie. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Będzie strzelał? Nie ma gola. Spójrzmy. Rzut rożny. Lech ma szansę. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Stracili, ale odzyskali piłkę. Maciej Gajos. Lech w ofensywie. Odegrał ponownie piłkę. Ładna seria podań, brawo. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Złe podanie i strata w środku pola. No już blisko pole karne. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ma wybór w tej akcji. Kamil Biliński. Znakomicie bramka. Piłka poza linią końcową, rzut rożny dla Śląska. Tetech. Atakuje Lech. Maciej Gajos. Efektowne, świetne podania i dokładne. Jevtić! No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. No, może być groźnie. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Tomasz Kędziora. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Uwaga, co z tego wyniknie? Biliński! Blisko było prowadzenie, ale spudłował.
Wilusz. Tomasz Kędziora. Ryzykownie, ale udanie. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Strata i przy piłce rywale. Aziz Tetech. No i znowu są przy piłce, ważne przejęcie. Sędzia nie przerywa gry i pokazuje grać dalej.
Dostrzegł dobrze rozwijającą się akcję, słusznie nie chce jej przerywać.
Szansa Śląska Wrocław. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Stjepanović. Strzela! Gol, kapitalna sytuacja wykorzystana i dzięki temu prowadzą. 1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Pawłowski. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. No i mamy dobry, udany odbiór. 1-0. Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę. Stjepanović. Dobrze zagrał. Przechwyt, ale nie opanował. Już blisko pola karnego. Ale znakomicie rozgrywają. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Łukasz Madej. No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Robi się niebezpiecznie. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Paweł Zieliński. Stjepanović. Madej. Śląsk w ataku. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie uderza. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale.
Kadar. Znakomita wymiana. Ach, świetnie go powstrzymał, mogła być groźna sytuacja. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Świetnie zagrał. Strata w ataku. No, był tam spalony. Maciej Gajos. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Będziemy mieli rzut wolny dla Śląska Wrocław. Dwali! Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Do końca meczu jeszcze 20 minut. Kadar. Atakuje Lech. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Alvarinho. Wilusz. Maciej Gajos. No, z tego miejsca można strzelać. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Aj, teraz strata. Trałka. Po raz kolejny zwycięsko wychodzi z indywidualnego pojedynku. Blisko już do bramki. Za szybko stracili. Szymon Pawłowski. Łukasz Trałka.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Chyba nie miał lepszego pomysłu i zagrał do bramkarza. 5 minut do końca, szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą, ale wystarczy do tego tylko jedno trafienie. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Paweł Zieliński. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Morioka! Bramkarz ratuje ich od katastrofy.
Tak jest, gdyby padł gol, byłoby po meczu, więc należą mu się brawa.
Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Maciej Gajos. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Blisko pole karne. To znaczy, przepraszam. Dograł w pole karne. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Mecz kończy się wynikiem 1-0. Dzisiejszy mecz